Pewnie każdy w swoim życiu nadział się przynajmniej chociaż raz na reklamę kursu Jak zostać milionerem. Myślę, że jak ktoś by był naprawdę milionerem, to by nie miał czasu na takie kursy, no bo czy widzieliście, żeby taki kurs organizował na przykład Elon Musk? Mniej więcej wygląda to tak. Witamy na szkoleniu Jak zarobić milion. Ile was tu jest? Tysiąc. Po ile były bilety? Po tysiąc. Dziękuję, koniec szkolenia. Proste? Proste. Wielu ludzi dało się nabrać albo dalej się nabiera, a potem oni już nie zorganizują takiego szkolenia niestety. A uczciwą pracą milion złotych jest bardzo ciężko zarobić i każdy wie o tym, kto chodzi do normalnej pracy. Ja tylko mam nadzieję, że ludzie już na tyle zmądrzeli i się nie nabierają na takie rzeczy i na takie szkolenia. W pewnym momencie takie szkolenia stały się tak popularne, że zalewały nas z każdej strony i pseudomilionerzy czy nawet miliarderzy obiecywali nam góry, góry pieniędzy. Oczywiście tych gór nigdy nikt nie zobaczył.